Cześć, w dzisiejszym odcinku otworzę kalendarz adwentowy z House'a. Jak dostać go taniej. Wrzucam Wam do niego link w opisie i jeżeli zjedziecie na sam dół strony, macie taką opcję zapisz do newslettera i po zapisie i po potwierdzeniu maila mamy 15% rabatu, który wchodzi również na ten kalendarz adwentowy, więc myślę, że opłaca się kupić go taniej, a mamy tutaj biżuterię oraz akcesoria do włosów. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. Wrzucam również w opisie tego filmu link do koszuli, którą mam na sobie. I tak wygląda ten kalendarz adwentowy z bliska. Ja lubię, powiem Wam, biżuterię z sieciówek, więc jestem zadowolona, że udało mi się dorwać taki kalendarz adwentowy. Zaczynam od pierwszego okienka i od razu Wam powiem cenę tego kalendarza. Regularnie kosztuje 69 zł. Z tym rabatem wyszło mi 58 zł, więc średnio za okienko wychodzi tutaj 2 zł 41 groszy, więc uważam, że to jest naprawdę całkiem dobra cena, a wręcz rewelacyjna. Jak na kalendarz adwentowy, sorry, no ale takich kolczyków, tak jak tutaj możecie zobaczyć, no to za 2,40 chyba nigdzie nie kupicie. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że spoilerów nie robię, ale gdzieś ten wzór w jakimś kalendarzu widzieliśmy, chyba nie w kolczykach, no ale gdzieś tam on mi się rzucił w oczy. Bardzo ładne wieńce, kolczyki, takie wkręty. Numer 2. I jeszcze powiem wam fajny patent, ponieważ ten kod po zapisu maila do newslettera wchodzi też na promocję, więc ja szczerze nigdy nie kupuję już bez promocji przez internet, chyba że naprawdę no nie ma, ale na przykład w tym house'ie jest to stały rabat, więc warto z tego korzystać. Kolczyki numer 2, takie jety, czarne wkręty. Okienko numer 3, ale z tego co słyszałam, mają być tutaj też inne rzeczy oprócz kolczyków. No i też jakieś tam rzeczy do włosów, więc powiem Wam, że fajnie kupić ten kalendarz adwentowy z odbiorem w sklepie. Ja tak zrobiłam i wtedy nic nie płacicie za przesyłkę, więc no to też jest dobra sprawa. I mamy tutaj wsówkę, co prawda jedną, ale ma bardzo fajny wzór. Takie koła odbijające światło, mają takie delikatne, drobne wytłoczenia. Myślę, że fajnie będą wyglądały na włosach. Dawno nie używałam takich ozdobnych wsówek, a sobie przypomniałam, że mam nawet taką z napisem Glam. Numer 4, no moja nazwa GlamPaula to dawno temu wymyślona, bo ja jakieś 10 lat temu zakładałam bloga modowego, no i coś chciałam do Paula, no i mówię glamour, glam, okej. No i dobrze się nazwałam, bo bardzo dużo rzeczy mogę sobie kupić z napisem glam. Tutaj mamy zawieszkę, więc obstawiam, że w którymś okienku trafi nam się do niej naszyjnik, a przynajmniej tak zawsze bywało w kalendarzach z biżuterią. Jak widzieliście, jak otwierałam, można było zobaczyć ją z tyłu, a tutaj z przodu jest taka łezka z wtopionym dżecikiem cyrkonią. Numer 5. No widziałam, że w sklepach z biżuterią złotą, czy też srebrną, pozłacaną, posrebrzaną pojawiło się trochę kalendarzy, ale wiecie co, no takie 2000 czy też 1000 złotych, no to moim zdaniem trochę dużo, poza tym przeglądałam te zawartości i bym nie używała tej biżuterii. No a też z tego co wiem, wolicie jak otwieram takie tańsze, bardziej przystępne kalendarze adwentowe. A tutaj mamy kolczyki takie półkola, trochę Węzełki, no widzicie, naprawdę sporo kolczyków w tym kalendarzu. Numer 6, no ale może też tak na początku zrobili. Zobaczmy, co tym razem kryje się w mikołajkowym okienku i kolejne kolczyki. No powiem Wam, że ten wzór to ja uwielbiam. Laseczki, candy cane, tutaj akurat takie z zielonym akcentem, z kokardką, fajne. 7, a ja już czekam na okienko z numerem 24. Oj, bym tutaj dwa niechcąco otworzyła, bo jest naprawdę bardzo, bardzo duże. A dobra, czwórka już była, więc nic się nie dzieje. Dobra, kolejne kolczyki, muszę sobie pomóc moim przyrządem. I mamy tutaj takie delikatne cyrkonie dżeciki w kolorze srebrnym. Ósemeczka, nie wiem, czy mi to kalendarz przyszedł zgnieciony, czy pies mi przypadkiem na niego usiadł, no nie wiem. W każdym razie nie podglądałam zawartości. Okej, kolejne kolczyki, więc jest to zdecydowanie kalendarz dla miłośników kolczyków. A powiem Wam, że te kolczyki mają coś wspólnego z tymi pierścionkami, <laughs> które mam na sobie dzisiaj z kuleczkami. One są właśnie taką kulką na końcu zakończone i dosyć fajnie to wygląda, podoba mi się. Także całkiem ładne kółeczka. Numer 9. Co w ogóle myślicie o grafice tego kalendarza adwentowego? W tamtym roku otwierałam kalendarz z House'a i zupełnie inaczej wyglądał. No i mamy tutaj te wstążeczki, kokardeczki, które ja uwielbiam. Takiej biżuterii w różnych sklepach możemy dostać pełno. Tutaj akurat są takie zwisające kolczyki. Widziałam też i wkręty, i pierścionki, i naszyjniki, i bransoletki. Jak dla mnie jest to jeden z piękniejszych wzorów. Naprawdę super to wygląda. Podobają Wam się? I dziesiąteczka na samej górze tutaj na nas czeka. Trochę większe okienko, no ale <laughs> jednak dalej kolczyki. I też mamy tutaj takie półkola jakby składające się z dwóch nachodzących na siebie w kolorze złotym. 11. Jak to u Was jest z kolczykami? Czy nosicie jedne i się, wiecie, przyczepicie do nich i raczej nie zmieniacie, czy często zmieniacie kolczyki? Jak to jest? Dobra, słuchajcie, jest jakaś bransoletka bądź naszyjnik, zaraz się dowiemy. Więc cieszę się bardzo, że jakaś odmiana. Okej. Tutaj mamy po prostu miejsce na przyczepienie zawieszki, więc zobaczymy. Kurczę, bo była jedna zawieszka, ale wydaje mi się, że lipa by to wyglądało, gdyby tak jeszcze na to kółko to przyczepić. Zobaczcie, tak za bardzo by to zwisało, chyba żeby to w ogóle odczepić, no nie wiem. W każdym razie dobrze, że jest naszyjnik do zawieszek. Numer 12, okienko, dużo, dużo większe. No można by powiedzieć, że póki co trochę mała różnorodność w tym kalendarzu adwentowym, no ale wiecie co, za 2,40 za okienko to ja nie będę się czepiać, więc ja akceptuję ten kalendarz. O wow, o wow, jak ja wiecie, kolczyków nie noszę. Widzę dużo kolczyków w kalendarzach adwentowych, to te wyglądają naprawdę cudnie. Wow. Rozjaśniłam to bardziej, żebyście mogli dokładnie zobaczyć. Tutaj są jakby takie brokatowe drobiny zatopione w tych choinkach kolczykowych. Cudo. Numer 13, ale ja tutaj poproszę coś dla odmiany, no bo wiecie, <laughs> kolczyki, kolczyki, a miało być tutaj jeszcze coś na przykład do włosów. Póki co była jedna Sówka, ok, kolejne kolczyki, ale też przepiękne. Takie złote śnieżynki z cyrkoniami na środku. Numer 14, jedziemy dalej. Ja staram się robić tak na moim kanale raz jakiś kalendarz z czymś innym, typu na przykład biżuteria czy jakieś akcesoria, a raz z kosmetykami, oczywiście w miarę możliwości, bo wiadomo, że zazwyczaj więcej tych kosmetycznych się pojawia, ale jeżeli znajduję coś innego, to oczywiście otwieram. Prosiliście o kalendarze z jedzeniem, natomiast ja szczerze nie widziałam nic takiego ciekawego, bo wiecie, jak są czekoladki czy coś, to po prostu jest zwykła czekoladka wrzucona. No i co ja mam więcej o tym <laughs> opowiadać? No wiecie, o co chodzi. Tutaj są takie kolczyki z zawieszkami i też mają w środku taki srebrny kryształek. Numer 15. Na przykład prosiliście o kalendarz Ani Lewandowskiej, no to ja go kupiłam. Szczerze? Podejrzałam sobie od środka, co jest i po prostu tam są zwykłe batoniki bez żadnych opakowań, więc no co ja wam będę pokazywać, to nie wiem, jak to jem, no trochę to by było dla mnie dziwne, więc po prostu wyszukuję jakichś ciekawych kalendarzy adwentowych, żeby ta zawartość jednak nudna nie była. Tutaj mamy naszyjnik, czy też, nie, to jest na pewno bransoletka. I też już gdzieś taki motyw z tymi paseczkami widziałam. Numer 16, a powiem Wam tak, jeżeli chodzi o House, Cropp, Sinsay, Reserved, to jest jeden i ten sam właściciel, jedna ta sama grupa, więc bywa tak, że się powtarzają gdzieś tam ubrania, czy też jakieś biżuterie właśnie w tych różnych sklepach. I tu kolejne kolczyki z, ojejku, <laughs> cyrkoniami, tym razem w kolorze czerwonym, no pasowałyby mi tutaj do moich pazurów. I numer 17, otwieramy okienko z pingwinkiem. W ogóle zobaczcie wczorajszy film z kalendarzem adwentowym, bo naprawdę był bardzo, bardzo ciekawy i w dobrej promocji. Już myślałam, że mi tutaj coś zniknęło, a po prostu bardzo mały kartonik, który wystrzelił, a jest, o, no i to mi się podoba. Coś nowego. Przepiękna zawieszka z laseczką Candy Cane z kokardką. Numer 18. W środku, ciekawe czy będą kolczyki, czy coś innego. O, wow, bardzo, bardzo ładna wsuwka z aplikacją właśnie z perełek. Fajnie to wygląda. No tym bardziej, że na przykład mam jakieś takie sweterki, które mają właśnie kołnierzyki z perełek. 19. Tutaj na środku też dosyć spore okienko. W środku jest piękna zawieszka, naprawdę przecudna, z gwiazdką, śnieżynką. I takie biżuterię to ja po prostu uwielbiam. Cudna jest, co? Numerek 20. No już dużo okienek nam nie zostało do końca. I tutaj są kolczyki reniferki, a właściwie takie Rudolfy z czerwonym noskiem. 21, co znajduje się w środku? O, to jest pytanie.
Uuu, lala, no takie rzeczy moglibyście dawać na początku, to bym była po prostu zachwycona tym kalendarzem. Zawieszka z bombką, jak ja to kiedyś mówiłam, z bombillą. Tutaj mamy w środku takie fajne, brokatowe cekinki, drobinki. No ślicznie to wygląda. Jestem zachwycona, uwielbiam tego typu gadżety, biżuterię. No cieszy to oko zdecydowanie. I numer 22. Dzisiaj, słuchajcie, kalendarz musi mi pójść sprawnie, bo ja zaraz na trening lecę. Specjalnie tutaj nagryweczka jest przed, żeby wszystko zdążyć na czas. I taka zawieszka, kółeczko zwykłe z cyrkonią, ale bardzo, bardzo ładna, prosta, delikatna biżuteria, ale efektowna. Numer 23. W środku znajduje się, moi kochani, jakiś naszyjnik, czy też zestaw, bo dużo tego jest. Okej, bardzo fajny naszyjnik z takimi kuleczkami w złotym kolorze. Czadowy, na pewno będę go nosić. Właśnie możecie zobaczyć na mnie tą całą biżuterię na vlogach, vlogmasach, właśnie świątecznych filmach, które będę wrzucała w grudniu. I 24, mówiłam, że ogromne okienko i na to też sobie czekam od samego początku, więc lecimy. Dowiedzmy się, co to jest w środku. Jestem ciekawa, czy to będzie jakiś komplet, czy jedna rzecz, czy może kilka. Okej, jest to po prostu gumka scrunchies tak <laughs> zapakowana. I powiem Wam szczerze, że są to jedyne gumki, które u mnie trzymają takie wysokie koki, czy też kucyki, ponieważ no tutaj jest fajny, taki delikatny materiał, ale w środku jest zbudowana dość gruba gumka, która naprawdę fajnie trzyma włosy. No i świąteczny kolorek. Więc czas na pokazanie całej zawartości tego kalendarza adwentowego. No trzeba przyznać, że jest tutaj sporo kolczyków, no ale tak jak przypominam, 2 zł 40 groszy za sztukę, więc jest to naprawdę mało, więc cenowo naprawdę przedstawia się rewelacyjne. Mieliśmy też zawieszki, coś do włosów, no i oczywiście naszyjniki, bransoletki, więc no myślę, że okej, tylko moich ulubionych pierścionków nie było, ale już trudno i tak mam ich dużo z innych kalendarzy.
No i ja myślę, że naprawdę całkiem ciekawy wybór, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy, tym bardziej, że można kupić go ze zniżką, więc wrzucam Wam link w opisie do tego kalendarza i tam możecie zapisać się na stronie do newslettera Psiunia. Oczywiście nas tu odwiedza, nie może być filmu bez piesa. Wrzucam również link do koszuli, którą mam na sobie. No i kto obejrzał do końca odcinek i ma ochotę napisać komentarz, zapraszam do napisania pingwinek. Zobaczymy, kto uważnie oglądał. No i poproszę o kciuka w górę. Pamiętajcie, że codziennie o godzinie 19 do końca roku pojawiają się nowe filmy. Buźka. Pa, pa!